Late Night with the Devil to horror, który można oglądać na platformie Shudder. Za reżyserię i scenariusz tego filmu odpowiadają Cameron Cairnes i Colin Cairnes. W głównej roli zobaczymy Davida Dastmalchiana, a oprócz niego na ekranie pojawią się również Laura Gordon, Ian Bliss, Fayssal Bazzi, Ingrid Torelli i Christopher Kirby. Rok 1977. Telewizyjna transmisja na żywo jednego z talk show idzie zupełnie nie tak, jak pójść powinna. Może wydać się dziwne, że robię na swoim kanale recenzję takiego filmu jak Late Night with the Devil, bo nie jest to film, który trafił do polskiej dystrybucji. Tak jak powiedziałam, jest to film dostępny w tym momencie tylko i wyłącznie na platformie Shudder, czyli popularnym serwisie anglojęzycznym, na którym można znaleźć tylko i wyłącznie horrory i thrillery, więc w tym wypadku bez VPN-a ani rusz, ale jest to film, który przykuł moją uwagę nieco ponad miesiąc temu, w podobny sposób jak przykuł moją uwagę horror Gdy rodzi się zło, którego recenzję też możecie znaleźć na tym kanale i który ostatecznie gdzieś tam w końcu trafił do dystrybucji w Polsce, więc być może Late Night with the Devil czeka podobny los, mam nadzieję. Ale Late Night with the Devil to jest sam w sobie bardzo niszowy film. Po pierwsze zrobiony na dość niskim budżecie, po drugie produkowany wspólnymi siłami Australii i Zjednoczonych Emiratów Arabskich, ale to jest film, który przewijał się już od dłuższego czasu w tej części YouTube'a, którą obserwuję, więc po prostu nie mogłam po niego nie sięgnąć. Zwłaszcza, że to jest jeden z pierwszych razów, kiedy David Dastmalchian gra główną rolę, a on jest aktorem bardzo niedocenionym, więc tym bardziej chciałam dać temu filmowi szansę. Ogólnie jest to film stylizowany na coś w stylu paradokument, mianowicie na samym początku jest taki mniej więcej krótki opis postaci granej przez Davida Dastmalchiana, który nazywa się Jack Delroy, który w latach 70. z prezentera radiowego stał się wziętym i bardzo popularnym prezenterem telewizji. I przez całą swoją karierę konkurował z bardzo popularnym w tamtym czasie Johnem Carsonem. Ja wiem, że to nie są totalnie nasze rejony, bo chyba u nas w latach 70. nikt nawet nie wiedział, że jest coś takiego jak takie amerykańskie talk show z Jimmym Carsonem czy Johnem Carsonem, już powiem szczerze, nie wiem, ale jest to coś, co publika amerykańska jak najbardziej jest w stanie zidentyfikować. Po tym właśnie openingu z notką biograficzną i krótkim wprowadzeniem na temat postaci Jacka Delroya oglądamy zapis jednego z ostatnich nagrań tego talk show, które to doszło do skutku w Halloween roku 77. Jeśli chodzi o prezentację tego filmu, to film tak jakby idzie dwutorowo w tym wszystkim, bo z jednej strony widzimy w formacie 4:3 to, co widzieli wszyscy Amerykanie w swoich domach za pośrednictwem swoich telewizorów, a w momencie, kiedy Jack Delroy zaprasza na reklamy i jest przerwa w studio, to całość obserwujemy w troszeczkę innym formacie i w czerni i bieli. Ma to nam pomóc rozróżnić, co jest czym, co dzieje się kiedy. I jest to zrobione bardzo ciekawie, niezwykle jest to interesujący i sprawdzający się bardzo dobrze zabieg, zwłaszcza że wszystkie te sekwencje tego live talk show są zrobione i nakręcone faktycznie jakby się oglądało talk show z lat 70.
Jest taka sepia, takie lekkie ziarno, to wszystko jest takie troszeczkę niewyraźne i myślę, że jeśli ktoś oglądał programy tego typu w tamtych czasach, to nostalgia może uderzyć go mocno. Ja jedyne skojarzenie, jakie miałam oglądając to, no to są rozmowy w toku Ewy Drzyzgi, ale to nie to samo. Ewentualnie mógłby to być również Jerry Springer, ale to też nie to samo. To, co jest najfajniejsze w tym filmie, to jest zdecydowanie główna rola, czyli David Dastmalchian, który bardzo dobrze gra z jednej strony takiego borderline creepy prezentera telewizyjnego, który z jednej strony opowiada, a teraz posłuchamy o najmroczniejszych sekretach skrywanych w zakątkach naszych domów. A teraz przerwa na reklamy. I to jest creepy, to dobrze oddaje ducha, wydaje mi się, tamtych czasów, ale nie tylko to składa się na to, że postać Davida Dastmalchiana jest tak dobra i tak skuteczna, bo właśnie dzięki tym wszystkim elementom nagrywanym w trakcie przerw wiemy co nieco na temat samego Jacka, na temat tego, co go motywuje, na temat nieprzepracowanej traumy, z którą musi się borykać i po prostu lepiej nas to osadza w kontekście całego tego filmu. Poza tym bajecznie ogląda się ten taki fejkowy talk show, w którym zostaje zaproszony szarlatan, medium, który potrafi komunikować się ze zmarłymi, gość, który był iluzjonistą, a teraz zajmuje się dementowaniem i burzeniem wszystkich zjawisk paranormalnych za pośrednictwem nauki, czy też paranauki tak naprawdę. No i wisienka na torcie, pani doktor, która zajmuje się parapsychologią, napisała książkę pod tytułem Konwersacje z diabłem i przeprowadza razem ze sobą dziewczynkę, która rzekomo jest opętana przez jakiegoś demona. I to wszystko bardzo dobrze wpisuje się w taką konwencję, co jest prawdą, co jest kłamstwem, czy to, co widzimy, jest naprawdę, czy to jest tylko jakiś bardzo mocno wyelaborowany żart i dym i lustra, magiczna sztuczka, która ma na celu zwieść naiwnych i łatwowiernych. Film do pewnego momentu nie daje jednoznacznych odpowiedzi, aczkolwiek dalej można mówić, że nawet sam finał może nie być do końca jednoznaczny. I bardzo dobrze tak naprawdę te dwa elementy, czyli ten Jack Delroy, który bardzo chce stać się numerem jeden, jeśli chodzi o talk show w Ameryce, i motyw halloweenowy tego całego talk show, w którym zaproszeni są szarlatani i dziewczyna opętana przez demona. Bo w latach 70. na pewno wiecie, było też coś takiego jak Satanic Panic. Był bardzo duży hype, ale i strach związany ze wszystkim, co powiązane z okultystycznym, satanistycznym. Więc to tak naprawdę wszystko w ramach tego filmu składa się w taką ładną, koherentną całość, bo po prostu miało to sens, biorąc pod uwagę tamte realia. Co jest jeszcze super w tym filmie, to są efekty specjalne, które są w dużej mierze praktyczne. Czyli takie jak na przykład w filmie Coś. Takie, że Widz w dzisiejszych czasach może siąść i powiedzieć, przecież widać, że to jest sztuczne, widać, że to udawane, to nie robi na mnie wrażenia, bo widzę, że to nie dzieje się naprawdę. Ale tak naprawdę po pierwsze bardzo dobrze wpisuje się to w to, że to jest coś osadzone właśnie gdzieś tam kiedyś dawno w latach 70. A po drugie, umówmy się, efekty praktyczne dla ludzi, którzy są bardziej wżarci w horror, to jest zawsze fun. Bardzo często CGI po prostu psuje nieco imersję i dobrze zrobione efekty praktyczne zawsze robią większą robotę niż nawet najlepsze wysokobudżetowe CGI. I myślę, to jest sentyment większości ludzi, która widziała właśnie i coś, i prequel do coś, który nazywa się też coś. Chociaż ja osobiście nawet lubię tę nowszą wersję, bardziej przesyconą CGI-em. Niemniej jednak efekty praktyczne, nawet jeśli nie są super doskonałe i super imersyjne, to jest zawsze coś, co docenię, na co zwrócę uwagę i raczej pochwalę. Co jednak nie zmienia faktu, w filmie momentami zdarzają się takie delikatnie sekwencje CGI-owe i one już bardziej odstają, mniej mi się podobają, psują ogólne wrażenie, więc no case in point. Jeśli miałabym skrytykować cokolwiek w tym filmie, to będą takie trzy drobne rzeczy. Mianowicie powiedziałam na samym początku, że to jest taki format typu paradokument, który otwiera się w ten sposób, że lektor coś opowiada na temat postaci głównego bohatera, pokazuje jego background, coś tam, coś tam. I tak naprawdę film nie zamyka się w ten sam sposób. I uważam, że to jest troszeczkę niedopatrzenie ze strony twórców, bo przez to tak naprawdę zastanawiam się, po co jest ten opening w stylu dokumentalnym, skoro nie domykamy tego jako dokument. Druga rzecz to jest to, że to jest film, który można byłoby skończyć jakieś 4 minuty wcześniej, ale tak naprawdę w ogólnym rozrachunku to te ostatnie ujęcia spowodowały, że w sumie jestem w stanie to kupić, aczkolwiek w pewnym momencie wytraciło to troszkę impet i zanim ponownie mnie kupiło, to minęło troszkę czasu. No i generalnie jest inba z tym filmem, bo w dosłownie paru sekundach w tym filmie, w momencie kiedy wskakują chyba informacje z przerwami na reklamy, to te grafiki zostały zrobione przy pomocy AI i jest oto potworna burza w sieci. Ja na ten temat mam swoje przemyślenia, a mianowicie wydaje mi się, że jeśli jest to film niskobudżetowy, to może po prostu twórców nie do końca było stać na to, żeby zatrudnić pełnoprawnych grafików, którzy zrobiliby im te grafiki i łatwiej było wrzucić to do Midjourney czy gdzieś. Niemniej jednak jest to taki dziwny zabieg, ale nie uważam, żeby to rzutowało jakkolwiek na jakość tego filmu, bo tak jak mówię, to jest zaledwie kilka, może maksymalnie kilkanaście sekund z tego filmu i jak dla mnie to jest trochę nie fair skreślać cały film tylko i wyłącznie na podstawie 15 sekund. No i ogólnie jeśli mam cokolwiek powiedzieć, to to jest film, który myślę jest ciekawy, jest inny, jest specyficzny. To jest zaledwie 90 minut, więc jeśli jakimś cudem albo on trafi do dystrybucji w Polsce, albo trafi gdzieś na jakąś platformę gdzieś tutaj u nas bardziej dostępną niż Shudder, to uważam, że jak najbardziej warto go złowić, zwłaszcza jeśli jesteście fanami horroru, takiego może nawet horroru w starym stylu, nie chcę powiedzieć egzorcysta, bo to myślę jest półeczkę, czy nawet dwie, <laughs> haha, trzy wyżej niż ten film, ale na pewno jest to fun. Jest to film, który jest bardzo dobrze zagrany, jest to bardzo dobrze skondensowany produkt, dobrze rozegrany, czy w pełni satysfakcjonujący. Ja nie mam co do tego wielkich zastrzeżeń. No i ogólnie myślę, że jeśli wasze drogi przetną się z filmem Late Night with the Devil, to możecie mu dać szansę. Ode mnie ten film dostaje ocenę 7 na 10 i dajcie znać, czy widzieliście ten film. A jeśli nie widzieliście, to może chociaż powiecie mi, jaka jest wasza ulubiona rola Davida Dastmalchiana, który do tej pory raczej grał role drugo- i trzecioplanowe, więc może najwyższy czas, żeby wreszcie zaczął grać role pierwszoplanowe i tego mu serdecznie życzę. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, to gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy, zostawiania lajków, odwiedzania mojej strony na Facebooku, żeby być na bieżąco ze wszystkim tym w miarę, co dzieje się na tym kanale. No i co? Do zobaczenia następnym razem!